Słuchajcie, książki, które nauczyły mnie angielskiego. Tym razem nie jest to do końca książka, ale jest to coś, co każdy uczący się moim zdaniem powinien zrobić. I znowu to jest taka rzecz, która jest drobna, ale ona was bierze, wiecie, trzy poziomy do góry, jeżeli ją zrobicie. Dlatego mm, co generalnie robicie? Zakładam, że macie skończone jakieś studia czy jakąś tematykę, która was interesuje. Wchodzicie sobie w YouTube i szukacie sobie a, jakiegoś z tych czołowych uniwersytetów na świecie, typu, nie wiem, Oxford, Harvard czy coś takiego. I a, patrzycie sobie na ich stronkę, oni bardzo często na YouTubie udostępniają normalnie mm, wykłady. Normalnie cały, na przykład cały rok wykładów na jakiś temat, nie wiem, ekonomia, psychologia, polityka, cokolwiek was interesuje. I teraz bierzecie sobie, odpalacie sobie z dziedziny, która was interesuje, a może dziedziny, której nie znacie super dobrze, a chcielibyście na przykład dowiedzieć się więcej na temat psychologii czy ekonomii i odpalacie sobie taki kurs. Nie mówię, że musicie, nie wiem, całe dwadzieścia pięć wykładów, ale co najmniej z dwa, trzy takie wykłady z takiego kursu koniecznie obejrzeć, bo to jest typ języka, z którym nie macie styczności nigdzie indziej, a bardzo was rozwija intelektualnie język.